Chcesz tworzyć realistyczne wizualizacje wnętrz i budynków, ale nie wiesz jak? W tym filmie dowiesz się, jak tworzyć bardziej realistyczne wizualizacje dzięki jednej rzeczy związanej z teksturami. Rozwiązaniem są komplety tekstur P B R. Używając ich w swoim programie do projektowania wizualizacji, tworzysz kompletny, realistyczny materiał z wszystkimi właściwościami fizycznymi. Skąd je brać? Wystarczy, że wejdziesz na tą stronę, zarejestrujesz się i zalogujesz, wciśniesz przycisk Materials and Texture, nie przejdziesz do sekcji Price, wciśniesz Free i od tej pory masz dostęp do wszystkich darmowych materiałów. Jeżeli zdecydujesz się już na któryś z materiałów, należy wcisnąć na nim lewy klawisz myszy, następnie wcisnąć przycisk Download, następnie wybrać rozdzielczość. Im wyższa liczba przed K, tym wyższa rozdzielczość, dzięki czemu tekstura może być użyta na większej powierzchni. Ja ściągnę cztery K, należy wcisnąć na ten przycisk i następnie wcisnąć przycisk Zapisz, pobierając teksturę na dysk.